Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj stylistyczna perełka, mało tego, samochód dostępny od ręki. Kia Stonic, wersja GTLine, kolor Perrenial Grey z pomarańczowym dachem. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Kia Stonic 1.0 Turbo, 120 koni mikrohybryda z automatem 7DCT, wersja wyposażenia GTLine, czyli praktycznie pełna konfiguracja w kolorze Perrenial Grey z pomarańczowym dachem. I to jest, uważam, fajne połączenie w tej wersji. Jeżeli chodzi o wyposażenie, felgi 17 cali, kluczyk zbliżeniowy, reflektory full LED, system hamowania autonomicznego, aktywny tempomat, kamera cofania, czujniki przód-tył, czyli praktycznie pełna konfiguracja. Jedno, czego mu tutaj brakuje, to brakuje mu czujnika martwego pola. Proponowana cena cennikowa tego samochodu 110 900 zł brutto. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Tak wygląda grill i reflektory full LED. One się zmieniły przy okazji liftingu i uważam, że ten samochód mocno zyskał. Pomarańczowe wstawki w zderzaku nawiązujące do koloru dachu i dach pomarańczowy. To jest również metalik. Teraz fajnie widać, że jeden i drugi lakier jest metalizowany. I jest to fajne połączenie. Może ktoś byłby zainteresowany. 58 552 36 36. 1.0 turbo 120 koni mikrohybryda z automatem 7DCT, czyli idealne połączenie do miasta i nie tylko. Pełna elektryka, składanie lusterek, sterowanie lusterkami, szyby, regulacja jasności zegarów, monitoring ciśnienia w oponach w oparciu o czujniki z ABS-u, światła automatyczne, czyli czujnik zmierzchu, kierownica w kształcie litery D ścięta u dołu, skórzana oczywiście, podgrzewana, ładna szara nitka, wszystko ładnie wykończone. Logo GTLine, automatyczna klimatyzacja, nawigacja z dostępem do internetu z usługą Kia Connect, pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica i automat 7DCT. Tapicerka w wersji GTLine wygląda tak, czyli półskóra, w środku materiał, po bokach skóra ekologiczna, fotele podgrzewane, manualna regulacja wysokości, chromowane nakładki na progi, kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, sufit szary. Zajrzyjmy do tyłu. Tutaj przyciemniane szyby, chromy wokół okien, miejsce na butelkę, Kanapa, po bokach dwa isofiksy. Tutaj USB-A do ładowania urządzeń przenośnych. Kolor Perrenial Grey, logo GTLine. Bagażnik. Tu jest jednopoziomowa podłoga, tutaj jest ten akumulator do mikrohybrydy. Jeżeli chodzi o jazdę testową mikrohybrydą, była prezentowana na tym kanale. Jazda testowa co prawda manualem, ale zasada działania jest taka sama. Ta mikrohybryda może wprowadzić samochód w tryb żeglowania, tak żeby obniżyć spalanie i emisję spalin. Lub po prostu będzie chwilę przed zatrzymaniem jeszcze gasiła silnik. Oczywiście jeśli będą spełnione warunki. Tutaj wyłączamy czołową poduszkę, jeśli jeździłoby tutaj dziecko tyłem do kierunku jazdy. Deska wygląda tak, tutaj jest taki fajny materiał. Taka imitacja karbonu powiedzmy. Schowek i fotel pasażera również z manualną regulacją wysokości góra-dół. Tak wygląda tapicerka. Tam mieliśmy worek, więc do końca jej nie widzieliśmy. Ten worek tu jeszcze musi zostać, bo będzie robiony jeszcze przegląd zerowy. Ale tutaj to fajnie widać. Ten fotel również podgrzewany. Tutaj jest pakiet zimowy. Jeszcze rzut z drugiej strony. Podłokietnik przesuwany. Wszystko jest na swoim miejscu. Proponowana cena 110 900 zł brutto. Samochód z roku produkcji 2022, więc obowiązuje go promocja wyprzedażowa. 58 552 36 36. Ładna konfiguracja i na pewno będzie się ten samochód wyróżniał. Szary z pomarańczowym dachem. Ładne wykończenie. Wszystko pod ręką, wszystko możemy zmienić na język polski. I już mamy język polski. Trochę komputera, wspomaganie kierowcy, czyli ustawienia tych systemów bezpieczeństwa. Asystent pasa ruchu dwupoziomowy. Przepraszam, w tej wersji tempomat nie jest aktywny, to jest tradycyjny tempomat. Aktywny tempomat by doszedł, jakbyśmy dobrali pakiet bezpieczeństwa. Tu mamy przepływ energii w mikrohybrydzie. Trochę danych z komputera. Asystent pasa ruchu i poziom uwagi.
Kamera, dynamiczne linie, map, Kia Connect do aktywacji. Zróbmy later, skip. Tutaj również możemy zmienić, może tak zrobimy. Godzina się zgadza, język polski. Już mamy język polski, proszę bardzo. Kia Connect do aktywacji później. Mapa, nawigacja, radio, dostępne stacje radiowe, media, wejście USB, dźwięki natury, automatyczna klimatyzacja. Lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary, wykończony na miękko. 110 900 zł cena brutto. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Na dzisiaj dziękuję, dziękuję za uwagę. Dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.